Hej, cześć, siemano wam wszystkim z tej strony MrGogi i zaczynamy pierwszy odcinek z gry MMO, którą jest Elsword? Tak, Elsword, Elsword, a nie jakiś Elsword. Dobra, no. Widzicie, mam tu już dwie postacie, Ara, no to jest niedawno wyszła taka nowa postać. No, ale to dosyć szybko zrobili pierwszą i drugą klasę, ale dobra. Za to mi z tych postaci najbardziej spodobał się Elsword. Bo tak myślę, że no nie wiem, po prostu jest... Nie jest najszybszy, bo najszybsza jest chyba Ara i Rena. Ale Elsword to taki kurde, wiecie, taki koksu. A więc jak? No nie wiem. Master Gogi. Jest Master Gogi. Jest mój Master Gogi! No, łącz, łącz, łącz. Tak. Nie wiem, ile tam będą...
Słyszałeś już o legendarnej przywódczyni Czerwonego Bractwa Rycerzy?
Na razie nie będę gadał.
Ma piękne czerwone włosy i jeszcze nigdy nie przegrała walki. To jest moja siostra. Gdy byłem mały, moja starsza siostra zawsze mi mówiła, że muszę stać się silniejszy. Aby dotrzymać tej obietnicy, trenuję od tej pory codziennie po kilka godzin. Udało jej się. Została najmłodszym członkiem poszukiwaczy Eldrytu. Teraz? Ach, moja siostro, gdzie ty przepadłaś?
No dobra. No to zaczynamy. Kurde, już zapomniałem, co miałem wcześniej powiedzieć, ale mniejsza z tym. Dobra, no to zaczynamy. Podstawowe ruchy. Zobaczmy. Kurde. Tylko... O, jakiś prezent. Dobra.
Haha! Robota odwalona!
Co to był za prezent, jak w ogóle... A dobra. 2014, co to jest? What the fuck? Zobaczmy, co to jest, bo ja tutaj, kurde, nie ogarniam. Kostka z medalu doświadczenia 100% 3. Dobra, już idę, bo kurde, migasz i migasz mi. Na 3 dni, dobra. To jedziemy jezioro Noa, bo będzie migać i migać i migać i tak, kurde, odgłosik swój wydawać, że... Bleh. Dobra, to musimy zabić Tomu.
Haha! Robota odwalona!
Dobra. Jest level drugi. Czy mogę nosić to? To sobie ubiorę. Skilla tu. I skilla tu. Wybierz. No dobra. Ja nie mogę, ty, z tym medalem to ja sobie wbiję level. Będzie coś niesamowitego.
Płomienny gejzer!
No. Ile mi leci expa, ja nie mogę.
Płomienny gejzer!
Dobra, idę już na to drzewo. Tylko żeby mnie nie walnął, tylko żeby mnie nie walnął. Nie, nie walnął mnie, dobra. To lecimy. Tak zwykle, no wiecie, no.
Jazda! Zaczynamy!
Taką grę MMO, taką multiplayer. Zawsze słyszałem, że po jednej planszy się kończy. Więc tak zrobię. No to...
Płomienny gejzer!
Dobra, level w ogóle. Dobra. Jak widzieliście... Co? No, mów. Jak widzieliście, miałem tam dwie postacie, to były moje jedyne. No.
A teraz mam nową. No dawaj, dawaj, no, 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 co to, co to. Aha, no dobra, bo ja myślałem, że coś tam innego przyszło, a tu dopalacz.
Płomienny gejzer!
Yeah! Słuchajcie. O, ale zajebisty miecz, ty! Woo! Kurwa! Jaki chuj! Nie, no! Dodaj! Wybierz. Jaki w chuj zajebisty miecz, kurwa mać! I kurwa go nie ma, je! Yeah. Ale mu zajebałem! Już na kopa poszedł. <laughs> I patrzcie, śmieje się tak jak ja. <laughs> Powietrza mi zabrakło. Dopalacza mam mało. Patrzcie, zrobię kombosa. Au, au, au. Ty, jaki ten Elsword jest zajebisty. Nie może się wydostać. Ha, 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 ha.
Robota odwalona!
Jej, buras, no, buras, buras, buras. Ho! No zepsułem przez ciebie kopa! Tu, tu, tu. Hej! Wracam po krótkiej przerwie. Musiałem po prostu coś zrobić. No wiecie, no. Takie tam. Okej, skończyłem już tą planszę, którą trzeba było zrobić. A więc będę już kończył. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Zagrajmy w Elsword, odcinek drugi. Cześć!